Well, it's big point for us on the road, very long road, but many complications yesterday from on the travel. But I felt like the guys were really good today in the mentality, especially in the second half, where it was a moment of sacrifice, and at the end we get the point with courage, with the nice mentality, and it was important. I felt like the first half we were not on the level we can be. We were a bit afraid to play, even though we created chances. But at the end we must be satisfied with the outcome. Being one man down, for sure I'm happy about the team.
Wielki punkt dla nas po wczorajszych pewnych komplikacjach z dotarciem tutaj do Gdańska. Bardzo cenimy sobie ten punkt, bo pokazaliśmy mocny charakter, silną mentalność, szczególnie w drugiej połowie. W pierwszej połowie, mimo że kreowaliśmy sytuację, to trochę byliśmy przestraszeni, żeby grać, ale w drugiej połowie pokazaliśmy to, że ten silny charakter i dobre nastawienie, zaangażowanie do tego, żeby ten punkt wyrwać, więc bardzo się z tego cieszymy.
Dziękuję, czekamy na pytania. Stanisław Malec. Już będzie mikrofon, tak jest.
Dzień dobry, panie trenerze, Stanisław Malec, teraz pasy.pl. Gratuluję dobrego meczu, gratuluję tego punktu w takich okolicznościach. Panie trenerze, Cracovia fajnie zaczęła ten mecz, była nawet okazja do zdobycia bramki. Natomiast po bramce tak jakby Cracovia troszeczkę zgasła. Chciałem, żeby pan się odniósł konkretnie do tej bramki, prawda, jej okoliczności, w których ona padła.
From the chances, we can say we had a good start, but if you look at the game, first we need to use the chances because it was a lot of space. It usually happens against Lechia. They make a game very open. But I was not happy with the use of the ball. We played many long balls. We were afraid to open the play, and we don't want to be that kind of team. We didn't show the temperament and the audacity that we need to show. So yes, we had some chances. If we have chances, we need to score on them, because then we will be punished. But also we need to show to be more courageous. Good luck on the <laughs> translation now.
Tak, jeśli chodzi o szanse na początku drugiej połowy, to faktycznie one były, ale nie byliśmy zadowoleni z tego, jak operujemy piłką. Brakowało nam odwagi, brakowało nam takiej chęci, żeby grać piłką, a nie chcemy być taką drużyną.
Szczególnie, że te szanse były i mogliśmy je wykorzystać, bo jak to w przypadku Lechii było dużo przestrzeni, dużo otwartych stref i tworzyliśmy, wykorzystywaliśmy te strefy, ale potem brakowało nam jakości, żeby te szanse wykorzystać, więc pod kątem szans na początku na pewno gdzieś one były, ale nie chcemy, musimy je lepiej po prostu wykorzystywać.
Panie trenerze, dwie żółte kartki, w konsekwencji czerwona dla Karola Knapa. Ma pan tutaj więcej uwag do swojego zawodnika czy do sędziego Kwiatkowskiego?
Mogę dać mu mienie opinię. Myślę, jeden od dwóch rzutkich nie był. For sure, if you look at the situations on the replay, I think it's very, very severe that we get a red card from those two situations. Now, for the rest, is my responsibility that I put Karol in this position and trying to do his best. But I think it was very, very severe that we got one player less at the halftime.
W opinii trenera jedna z tych dwóch żółtych kartek była zbyt surowa. Nie powinno po prostu jednej z tych dwóch kartek być. A reszta to jest odpowiedzialność trenera, że postawił Karola na tej pozycji. Karol dał się wszystko i tak jak mówię, jedna z tych dwóch żółtych kartek była trochę zbyt ostra w ocenie trenera.
It was this question, yeah? I answered the question.
Yeah.
Na drugą połowę Cracovia wyszła ze stratą jednej bramki, ze stratą zawodnika i wyszła bez nominalnego napastnika. Trzeba było strzelić bramkę, ten plan się powiódł. Natomiast jaki on był? Jaki on był, żeby po prostu zdobyć bramkę, nie mając <laughs> napastnika?
We came out in the second half without a striker and what was the plan?
Without the striker and what the plan?
Yeah.
The plan was to not concede second one. Until we don't concede the second one, we are close and we are ready for any mistake of the opponent. And that's what happened. We wanted also to keep a lot of players who are relaxed on the ball, because we knew it was a lot of pressure, and Aydin coming in the midfield could help to make connections, because we didn't want to be under pressure for 50 minutes. I think in many ways we accomplished this, being solid, not conceding, and also having moment or relax in the game, have a bit more possession sometimes, and we were lucky to have one chance and the penalty. But this was the plan.
Planem było nie stracić drugiej bramki, bo dopóki byśmy tej drugiej bramki nie stracili, to bylibyśmy w grze i stworzylibyśmy jakieś mikroszanse i to się udało. Chcieliśmy jednocześnie Mieć na boisku zawodników, którzy czują się komfortowo z piłką, żebyśmy przez 50 minut nie bronili się głęboko i żebyśmy mogli te drobne szanse wykorzystywać. Udało się to poprzez ten rzut karny. No i taki był plan na tą drugą połowę.
Pamiętam, że w poniedziałek było trzech debiutantów, dzisiaj był czwarty, Mateusz Tabisz. Wszedł w bardzo trudnym momencie. Jak pan oceni jego ten kilkunastominutowy występ?
It's a natural way of progression for him because he's done well during these last weeks with the team. And I am quite impressed by the way he played in the last part, because it takes character to make the debut here, but also to be in a game of high pressure, cannot make mistakes, need to defend well, need to show personality, and I think that he did really well. So I'm impressed for an 18-year-old. Is very good. So no, continue like this.
To był kolejny krok w tej drodze Mateusza, bo jest z nami od początku okresu przygotowawczego, trenuje z nami i zasługiwał na to, żeby ten debiut dostać i jesteśmy pod wrażeniem tego, jak odważnie wszedł w tym trudnym momencie, który wymagał silnego charakteru, nie popełnienia błędu i jak na 18-latka wejście na taki meczu, debiut tutaj, bardzo imponujący występ z jego strony.
Panie trenerze, wspomniał pan o problemach z dotarciem do Gdańska. Na czym te trudności polegały?
No, we took a long time to arrive because we were flying and there was some problems, but that's in the past now. And I'm happy that the players were ready to fight and try to do their best. And I think that we shown in the second half that we have legs to run, and makes me really happy.
Mieliśmy pewne problemy logistyczne, lecieliśmy tutaj samolotem i wystąpiły pewne problemy po drodze, ale nie chcieliśmy, żeby to była jakaś wymówka dla nas. Pokazaliśmy w drugiej połowie, że mamy siły do tego, żeby biegać i walczyć i cieszymy się, że tak to się skończyło.
Wit Maniewski.
Dziękuję.
Dobry wieczór, Wit Maniewski. Panie trenerze, co powiedzieć zawodnikom w przerwie, jak ich zmobilizować, żeby w momencie, gdy schodzicie do szatni przy wyniku niekorzystnym, jeszcze do tego w dziesiątkę będziecie grali, co im powiedzieć, żeby wierzyć dalej w pozytywny rezultat, bo jednak w takim momencie łatwo stracić jednak ten zapał i dostać kolejne bramki, a wy wychodzicie na dużej pewności siebie, walczycie przez całą połowę i wywozicie bardzo cenny punkt.
I just told them that We still have a fighting chance, and until we have a fighting chance, we need to give our best. And usually in football, when you give your best and you respect the demand of sacrifice, then you get something back. And I said, even if we lose, which is very possible, we have to go out of the pitch by the feeling we did everything in the second half that we could. And that was my only demand. But I have a team that has a very good personality and are ready to react when the situation is tough. And in a way, this feels like even a win for us, which is very positive. So that was the content of my speech.
Trener powiedział zawodnikom w szatni, że dopóki jest szansa na to, żeby coś tutaj pozytywnego zrobić, to mają walczyć i dawać siebie wszystko. Dopóki nie straciliśmy tej drugiej bramki, to wszystko było możliwe i zawodnicy wzięli to sobie do serca i pokazali to, wychodząc na drugą połowę. Mamy zespół, który jest bardzo charakterny i zdeterminowany do tego, żeby osiągać sukces. Więc zawodnicy wyszli po prostu na tą drugą połowę i to zrobili, taki był przekaz od trenera.
Prosimy o przedstawienie się.
Jakub Knapik, Mistrzowie Polski. Panie trenerze, ja się chciałem zapytać o ustawienie linii defensywnej, nie dosłownie oczywiście, na mecz z Jagiellonią, no bo wypadł ostatnio Perkowicz w meczu z Termalicą, tam podkręcił kostkę, teraz Oskar się niestety wykartkował, Karol dwie żółte, więc możliwe, nie sprawdzałem, natomiast wydaje mi się, że też tam może być wykartkowany i czy trener nie obawia się po prostu, że z Jagiellonią będzie ciężej tą linię defensywną sobie jakkolwiek ułożyć sensownie?
Yes, it's far from the game, but I'm already thinking about it and already in a way stressed by it, because it's going to be a complicated equation. We are missing many players and we play against a very productive offensive armada of Jagiellonia. But as always, we are not in the mindset of complaining, but finding solution, and we will do our best. Hopefully Henriksson can come back and be ready, and that would make the job not easier, but <laughs> give us a better chance. And we'll find a way. We play at home, and even if we need to be fixing
Organizacyjny, komunikat organizacyjny kibiców Krakowa. Zapraszamy do wyjścia. Spokojnej podróży.
that we need to find new solutions, we will do that.
<clears throat> I lost the plot.
That we
Mimo, że jest daleko do meczu jeszcze z Jagiellonią, to trener już myśli o tym i jak tą sytuację rozwiązać. Wielu zawodników nam wypadło z tej linii defensywnej. Liczymy na to, że Gustav Henriksson będzie gotowy do tego, żeby w meczu z Jagiellonią zagrać.
Będzie to na pewno pomoc dla nas i rozwiązanie przeciwko drużynie, która jest bardzo produktywna w ataku. Ale mamy takie nastawienie, taki mindset, żeby nie narzekać, tylko szukać rozwiązań, więc na pewno takie rozwiązania znajdziemy.